Ze mną Krzysztof Wolski, zawodnik wieloletni Chicago Bulls. Powiedz nam, jesteśmy po 5 kolejkach, zajmujecie pierwsze miejsce obecnie w tabeli i jak dalej plasuje się sytuacja w lidze, może nam opowiesz? Jak oceniasz resztę zespołów?
No, tak jak powiedziałeś, jesteśmy na pierwszym miejscu, ale Liga Draft Liga U25 wielokrotnie pokazała, że do ostatniej kolejki jest tutaj krew, pot i łzy, jest zacięte walczenie o pozycjonowanie, także wydaje mi się, że każda z drużyn w następnej kolejce meczowej będzie starała się dać się wszystko i powalczyć o ten finał. Mimo że aktualnie zajmujemy pierwsze miejsce, wszyscy wiemy, nasz kapitan Olek powiedział po meczu od razu, że to jeszcze nie jest koniec roboty, że na finał jeszcze trzeba będzie zapracować i z takim nastawieniem przyjdziemy na następną kolejkę.
I jak myślisz, kto z tej pary, a może w ogóle jeszcze inna drużyna, ale no na tą chwilę para Dallas i Milwaukee najbardziej tutaj zagraża wam w meczu o finał. Jak myślisz, kto to będzie i a może z kim wolelibyście zagrać?
No, wiesz co, wydaje mi się, że ja nie jestem fanem takich predykcji albo wybierania się, z kim wolelibyśmy zagrać. Wydaje mi się, że każda drużyna w tej lidze, jeżeli ma dobry dzień, to jest w dobrej dyspozycji rzutowej, jest w stanie namieszać, w tym i my. Także nieważne, kto nam się trafi w tym ewentualnym finale, sądzę, że podejdziemy do tego z pokorą, zrobimy robotę i zawalczymy jak najlepiej się da.
Ostatnie pytanie. Phoenix, nowa drużyna. Jak sobie myślisz poradziła w tym sezonie?
No, chłopaki poprzychodzili.
Przychodzili chłopaki, sporo pobiegali. No dobra, w takim razie życzymy wam dalszych sukcesów. Może w końcu finał, może w końcu mistrzostwo, długo wyczekiwane dla Chicago.
Dzięki.
Dzięki.
Pozdrawiam mamę.